Na wieść o rozpoczęciu akcji odbudowy Warszawy ludność stolicy ze wszystkich stron ściąga tłumnie do rodzinnego miasta. Na drewnianej przeprawie, która na razie zastępuje Warszawie wspaniale mosty, od świtu do zmroku panuje ruch ogromnie ożywiony. Niemniej ruchliwe życie kipi na zburzonych ulicach stolicy. W mieście pozbawionym domów mieszkalnych i urządzeń użyteczności publicznej, na pogorzeliskach i ruinach powstają szkoły, sklepy, warsztaty rzemieślnicze. Ta apteka zainstalowana we wnętrzu zniszczonego tramwaju świadczy o tym, że słynny humor warszawski zwycięsko przetrwał czasy okupacji i tragedię kiepionego powstania. Widok na prowizoryczną dzielnicę handlową u zbiegu Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskiej. Wszystkie przygotowania do szerokiej akcji odbudowy Warszawy są na ukończeniu. Na usługach tej akcji staje polski robotnik, inżynier, serdecznie zaofiarowana pomoc sojuszniczych narodów Związku Radzieckiego i potężny przemysł wyzwolonych terenów Rzeczypospolitej. Śląsk wrócił do macierzy. Nad kopalniami i hutami starej ziemi piastowskiej, która przestała już pracować dla zaborcy, powiewają biało-czerwone sztandary. Pierwszy węgiel dla Stalowej Woli, Łodzi, Białegostoku, Warszawy. Pierwsza stal dla polskich fabryk uzbrojenia, pierwsze kilometry nowych torów dla zniszczonych przez okupanta linii kolejowych, pierwsze polskie bomby lotnicze przeznaczone dla Rzeszy.
Strata Śląska, nowe straszliwe uderzenie w niemiecki system obronny, nowe gigantyczne zwycięstwo Polski na froncie wojny i odbudowy. Po raz pierwszy od lat 700 wita naród polski we wspólnej ojczyźnie ziemię Śląska Opolskiego, których wielowiekowa niewola nie zdołała złamać poczucia narodowego i miłości do Polski. Decyzją rządu utworzone zostało Wielkie Województwo Śląskie, do którego weszły również ziemie Zagłębia Dąbrowskiego i Opola. Śląsk zjednoczony i wolny, opoka polskości na zachodnich rubieżach Rzeczypospolitej. Oświęcim, jeszcze jeden pomnik niemieckiego budownictwa w Polsce. Wielokilometrowe szeregi baraków, morze popiołu, kości i trupów skrytych na razie pod grubym pokrowcem śniegu. Podobnie jak wszędzie, Niemcy starali się zatrzeć ślady najbardziej masowych zbrodni. Ale jak wszędzie ukryć wszystkiego nie udało się. Zostały trupy pomordowanych w pośpiechu ucieczki. Zostały zwaliska gigantycznego krematorium. Widły do przerzucania trupów na paleniska. Narzędzia tortur. Wobec niewystarczającej pojemności krematorium tysiące trupów palono na stosach drzewa. Nowy triumf niemieckiej techniki, zracjonalizowane gazokrematorium. W tych betonowych studniach miano i trut i spalać równocześnie. Wnętrze gazokrematorium, ażurowe ruszty w podłodze ułatwiają proces spalania zwłok. Szybka ofensywa Czerwonej Armii przeszkodziła uruchomieniu nowych fabryk śmierci. Pozostały niewykończone. Żywe świadectwo losu, jaki czekał Europę zwyciężoną przez Niemców. Są i inne świadectwa. Wagony naładowane z dobytkiem ofiar. Stacja załadowania Konzentrationslager Auschwitz. Miejsce przeznaczenia Niemcy. Niemcy, kraj morderców i złodziei.
Ci, którym niespodziewane wtargnięcie Czerwonej Armii uratowało życie. Staruszki i dzieci czekające w Oświęcimiu swojej kolejki do krematorium. Przyjrzyjcie się tym dzieciom. Ich twarze mówią, nie ma miłosierdzia dla Niemców, tak jak go nie ma dla szakali i hien. Wojna przeniosła się na terytorium Niemiec. Sprawiedliwości musi się stać zadość. Po przerwaniu wału pomorskiego wojsko polskie toczy walki na terytorium, które Niemcy od wieków przywykli uważać za swoje. Na drogach zwycięskiego pochodu naszych żołnierzy opuszczone przez mieszkańców wsie, bezpańskie trzody. Długie kolumny jeńców niemieckich kierowanych do centralnych obszarów Rzeczypospolitej. Niemcy wojnę przegrały. Ludność niemiecka przestała się już łudzić nadzieją. Przemocą prowadzeni przez cofające się wojska, niemieccy mieszkańcy pomorskich wsi i miasteczek wymykają się spod nieproszonej opieki i przywdziawszy białe opaski wracają do dawnych miejsc pobytu. Tu zdani na łaskę zwycięzców czekają wyroku sprawiedliwości dziejowej. Wojsko polskie otrzymało rozkaz dotarcia do wybrzeży Bałtyku. Nad morskim Kołobrzegu wróg zgromadził znaczne siły w piechocie i czołgach. Akcję wspiera artyleria niemieckich jednostek morskich. Bitwa o Kołobrzeg rozpoczęta. Na przedpolach starego słowiańskiego grodu artyleria polska zajmuje stanowiska ogniowe. Polska wraca na morze.